Co mają ze sobą zrobić ludzie, którzy w najbliższych dniach zostaną ujawnieni?
Proszę pamiętać, że ci ludzie mieli bardzo wiele czasu na to, żeby się wycofać. Nikt ich nie zmuszał do wchodzenia do rządu Mazowieckiego, nikt ich nie zmuszał do wchodzenia do rządu Bieleckiego, nikt ich nie zmuszał do wchodzenia do parlamentu. Ci ludzie chcieli to zrobić. Robili to dla karier, robili to również dla pieniędzy, robili to również dla kontynuowania agentury.
Mają pretensje wielkie do prezydenta i słusznie, za małą skuteczność, za nierozwiązane problemy. Ja wiem, że, że pan za krótko urzęduje, by, by do pana były większe pretensje. Natomiast coraz bardziej czuję za plecami oddech niezadowolenia.
W tygodniku Solidarność odbywa się bankiet wspomnieniowo-koalicyjny. Przybyli wszyscy przyjaciele tygodnika, związani z nim od wielu lat. Nasza kamera uchwyciła kilka scenek natury nie tylko towarzyskiej. Jan Olszewski z trybuny sejmowej powiedział dziś, że minister Parys realizował program, który był aprobowany przez premiera. Parys wykonywał go z energią i konsekwencją, powiedział Jan Olszewski.
W dniu dzisiejszym Komisja Nadzwyczajna do zbadania sprawy oświadczenia ministra obrony narodowej Jana Parysa uchwaliła, co następuje. Minister Jan Parys nie gwarantuje dobrej współpracy między Ministerstwem Obrony Narodowej i Biurem Bezpieczeństwa Narodowego w przyszłości.
Niedawno, jak pamiętacie, stawałem przed komisją sejmowej z powodu wybryków byłego ministra Jana Parysa, który zarzucał mi blokowanie połączenia z prezydentem. Jak się okazało, w efekcie była to nieumiejętność obsłużenia centralki telefonicznej.
W czasie wizyty prezydenta w Rosji na dwie godziny przed rozmową z Borysem Jelcynem Lech Wałęsa otrzymał szyfrogram od premiera Jana Olszewskiego, który zdaniem rzecznika prezydenta Andrzeja Drzycimskiego odbierał mu możliwość wszelkiego ruchu. Premier nie zgadzał się na przyjęcie punktu dotyczącego możliwości powstania polsko-rosyjskich spółek joint ventures w części obiektów przejmowanych przez stronę polską.
Rząd uważał, że do tego stopnia ten artykuł jest nie do przyjęcia, że gdyby miał być wprowadzony do, gdyby miał być utrzymany w tym protokole, to ten protokół nie mógłby być podpisany.
Если бы я был бы резидентом начальством, я бы сейчас интенсивно вербовал этих людей, даже если все мы уходим, то остаются какие-то люди после нас.
Jeśli byłbym tutaj rezydentem G R U albo jakimś ich szefem, to bym teraz intensywnie werbował agentów, bo nawet jak wszyscy wyjdziemy, to po nas zostaną właśnie ci ludzie.
Сделал бы я joint venture?
Czy organizowałby pan joint venture?
Да, конечно. Да, конечно. Именно так.
Tak, oczywiście.
Дело в том, что когда существует какая-то чисто советская организация, ее легко контролировать.
Jeśli bowiem istnieje jakaś stricte sowiecka organizacja, to łatwiej ją wam kontrolować. Ale kiedy istnieje polsko-radziecki biznes, ja nie jestem oczywiście przeciwny polsko-radzieckim interesom, ale kiedy powstaje on w miejsce byłych wojskowych struktur, to ja jako hipotetyczny rezydent wywiadu sowieckiego wykorzystałbym go.
Вот. Когда существует разъединение, но когда существует польско-советский какой-то бизнес на месте, я не против польско-советского бизнеса, вот, но когда это создает
Prezydent Lech Wałęsa wyraził swój niepokój, że jego wizyta w Rosji odbywała się w atmosferze ponownie rozpoczętej przez rząd dyskusji nad już uzgodnionymi i parafowanymi dokumentami polsko-rosyjskimi. Biuro prasowe prezydenta stwierdza, że nieodpowiedzialność rządu mogła doprowadzić do całkowitego załamania rozmów.
Ostatecznie został uzgodniony protokół w kształcie korzystniejszym niż protokół w swoich wersjach poprzednich.
Kontratak tych bogatych grup kapitałowych, często dokonujących go, dokonujących interesów głównie poprzez import benzyny, na przykład z baz sowieckich w Polsce, okazuje się zbyt mocny, aby słaby aparat państwa, niedojrzały parlament był w stanie taki atak odeprzeć.
Minister spraw zagranicznych Krzysztof Skubiszewski poinformował, że prezydent Lech Wałęsa wiedział o nieprzychylnym stanowisku rządu wobec siódmego punktu protokołu finansowego do traktatu polsko-rosyjskiego. Punkt ten dotyczył działalności spółek cywilnych w obiektach byłej Armii Radzieckiej w Polsce. Szef polskiej dyplomacji nazwał nienormalną sytuację, że prezydent jest negocjatorem, ale zaznaczył: czasami takie sytuacje powstają. Ważne jest to, że sprawa miała dobry finał.
Od początku nasze stosunki z Z S R R, następnie z poszczególnymi republikami naznaczone było prosowietyzmem. Krzysztof Skubiszewski był ostatnim ministrem spraw zagranicznych w Europie opowiadającym się za jednością Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich.
Jestem po waszej stronie, chcę wywiązać się ze wszystkiego. Jestem za słaby, bo was nie czuję. Nie czuję was, krótko wam mówię.
To szkoda!
Dlatego
Głowę za niego, kiedy głos na niego układałem, to byłem tak przekonany jak na papieża, że on, że się nie zawiodę. Zawiodłem się tak, że nie mam słów.
Czego się dorobiłam? Garba się dorobiłam, proszę pana, i ciężkich chorób.
No ale, no ale dlaczego pani ma pretensje do mnie?
A teraz po trzydziestu czterech latach wezmą mnie za pysk i wyrzucą, proszę pana.
Wiem o tym.
Tego się doczekałam w naszej kochanej Polsce.
Ale ja to piętnaście temu mówiłem.
Niech to wszystko szlag trafi.
liczę na to, że wasze niezadowolenie słuszne zamienimy w twórcze i budujące. Ani na sekundę nie odpuśćcie, ani na sekundę nie zaniechajcie żądań, ale wszystko to musi być tak zorganizowane, by było skuteczne, bo w innym przypadku tylko i wyłącznie straty poniesiemy, a dość strat w tym kraju, dość anarchii, bałaganu w tym kraju, dość komunizmu w tym kraju.
Na zakończenie odśpiewano hymn i poproszono o spokojne rozejście się do domów.
Złączył się z narodem, marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi łódzkiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Powstaje natomiast w związku z tym pytanie, które pojawia się wielokrotnie, kto weźmie odpowiedzialność za tą całą sytuację polityczną, za pewien stale ponawia-, pojawiający się niepokój, rozsy-, podsycany niepokój społeczny, wprowadzanie w błąd w opinii, opinii publicznej, przykład sprawy Parysa, spadek prestiżu międzynarodowego naszego państwa, podważanie autorytetów najwyższych urzędów.
Brak współpracy rządu z głową państwa powoduje, że konstytucyjne uprawnienia prezydenta są dezawuowane. Uniemożliwia to tym samym sprawne funkcjonowanie państwa. W tej sytuacji straciłem zaufanie do obecnego rządu i zmusza mnie to do wycofania poparcia dla niego. Proponuję podjęcie rozwiązań zmierzających do powołania nowego gabinetu, mającego oparcie w parlamencie.
Bardzo proszę, pan poseł Korwin-Mikke.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pragnę złożyć wniosek o uzupełnienie porządku dziennego o przegłosowanie, znaczy przyjęcie projektu uchwały zobowiązującej ministra spraw wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody wzwyż, a także senatorów, posłów, sędziów i adwokatów będących współpracownikami służb bezpieczeństwa w latach czterdzieści pięć do dziewięćdziesiąt dwa.
Sądząc z oklasków, nie muszę tego uzasadniać. Atmosfera, jaka panuje, jest jasna.
Ja wnoszę y, y, wniosek o rozszerzenie uchwały na y, tajnych współpracowników Informacji Wojskowej i Kontrwywiadu Wojskowego.
Panie pośle, nie ma dyskusji, nie mogę tego brać pod uwagę.
Wnoszę o uniknięcie tej przewlekłej dyskusji, jaka zwykle dotyczy, dotyczy tego typu uchwał, i proponuję, żeby przyjąć tę uchwałę w głosowaniu bez dyskusji.
Ja rozumiem, że autorom tego wniosku bardzo się śpieszy. Jeżeli ma to być podane do ogólnej wiadomości, proszę o wyjaśnienia między innymi pana ministra sprawiedliwości i ministra spraw wewnętrznych, w jaki sposób ta uchwała jest do pogodzenia z istniejącą ustawą o policji, artykułem dwadzieścia jeden punkt jeden i dwa, z artykułem, i to jest zapytanie.
Proszę o spokój.
Panie marszałku, czy mogę skończyć?
Proszę skończyć zapytanie.
W jaki sposób jest do pogodzenia z artykułem dwadzieścia siedem tej ustawy, z ustawą o Urzędzie Ochrony Państwa, artykuł dwanaście punkt jeden i dwa i ustawą o tajemnicy państwowej i służbowej?
Kto z pań posłanek i panów posłów jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Czy w sprawie formalnej?
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nastąpiło zasadnicze złamanie podstawowych zasad państwa prawa. Uchwałą tej została podjęta uchwała niezgodna z y, obowiązującym prawem. Została podjęta uchwała, która godzi w podstawowe prawa człowieka. W tej, tej sytuacji czuję się w obowiązku oświadczyć, że nie mogę uczestniczyć w dalszych pracach Sejmu.
Kluby Unii, Kongresu P P G i Solidarności Pracy uważają, że za wykonanie tej uchwały minister spraw wewnętrznych musiałby być pociągnięty do odpowiedzialności konstytucyjnej i karnej. Cztery kluby parlamentarne uznały, że brak wszelkiej kontroli nad decyzjami ministra grozi wykorzystaniem uchwały do prywatnych porachunków politycznych. Panowie, czy ta uchwała jest legalna, czy nielegalna?
Jak może być legalne postępowanie, w którym ktoś, kto, jak powiedział dzisiaj w Sejmie Aleksander Małachowski, jest faktycznie skazywany na infamię wyrokiem ministra spraw wewnętrznych, jest skazywany na tę karę bez orzeczenia sądu, bez jakiejkolwiek kontroli niezawisłego organu, bez możliwości odwołania się od tego wyroku, bez jakiegokolwiek trybu określonego jakimkolwiek prawem, bez możliwości jakiejkolwiek obrony. Jest obywatel i urząd, który w sposób samowolny określa, czy ma być on skazany na infamię, czy nie, bez odwołania. No, to wracamy w bardzo ponure czasy, całkowicie antyprawne.
Pan poseł Misiewicz.
Moim zdaniem wracamy, czy budujemy czasy pełne nadziei. No nareszcie Polska przestanie być krajem, gdzie konfidenci, donosiciele, współpracownicy policji politycznej, komunistycznej, ludzie odpowiedzialni za to całą zbrodnię, ci ludzie pełnią, czy mogli pełnić funkcje publiczne. Moim zdaniem ta uchwała przynosi nam zaszczyt. Moim zdaniem ta uchwała wreszcie wyrównuje sytuację pomiędzy nami a innymi krajami postkomunistycznymi. Polska była fenomenem, który do tej pory takiej uchwały nie przeprowadził. Moim zdaniem ta uchwała jest zgodna z prawem i moim zdaniem te zastrzeżenia Unii i to jakby te obiekcje są drugorzędne, nieprzekonywujące i niezrozumiałe.